Top 10 powodów, dla których warto przeczytać Willa, dziewczyna z lasu Roberta Beatty od wydawnictwa literackiego. Po pierwsze, bo bohaterka nie jest zwykłą dziewczyną. Pochodzi z pradawnego rodu Feimwen, żyjącego pod ziemią w niezwykłej hierarchii i jest jedną z ostatnich z jej klanu, którzy posiadali pradawne moce pozwalające jej się wtopić w otoczenie jak kameleon. Z czasem uczy się, a w zasadzie odkrywa drzemiące w niej umiejętności. Powód drugi, bo to książka, która pokazuje, jak fatalne w skutkach może być zaślepienie w lidera grupy i ślepe za nim podążanie. Powód trzeci, bo pokazuje piękno przyrody i harmonię, jaka w niej panuje oraz miejsce, jakie każdy człowiek czy zwierzę pełni w przyrodzie. Powód czwarty, bo bohaterka zmienia się pod wpływem wydarzeń, dostrzega swoje błędy, wstydzi się ich, a równocześnie stara się zmienić na lepsze i wybaczyć sobie. Powód piąty, bo mamy opisaną niezwykłą społeczność Feimwen, ich zwyczaje, które z fascynacją poznajemy, a które są tak odmienne od tego, jak my żyjemy. Powód szósty, bo książka pokazuje, jak wielką radość daje pomaganie innej osobie czy zwierzęciu i jak wiele korzyści to niesie. Powód siódmy, bo to książka o walce nie tyle dobra ze złem, ile prawdy z kłamstwem. Powód ósmy, bo młodszy czytelnik, czytając tą historię, dowie się, jak wiele zależy od jego wyborów i decyzji w kwestii przyrody i tego, jak ona będzie wyglądać za 10-15 lat. Powód dziewiąty, bo to książka, której wydarzenia na długo zapadają w pamięć i nie dają o sobie zapomnieć, a dodatkowo spodoba się ona nie tylko młodszym czytelnikom, którzy wiele z niej wyniosą, ale i starszym, którzy dostrzegą w tej historii drugie dno. Powód dziesiąty, bo to książka pięknie wydana nie tylko z zewnątrz, ale i w środku. Zadbano o każdy detal, dzięki temu przyjemniej się ją czyta, no i pięknie wygląda na półce. To było moje 10 powodów, dla których warto przeczytać Willa, dziewczyna z lasu, ale uwierzcie mi, że tych powodów jest znacznie więcej, a o nich dowiecie się właśnie sięgając po tą książkę. Dziękuję wydawnictwu literackiemu za podesłanie tej pięknej książki do tego filmu, a Wam dziękuję za oglądanie go. Jeśli taka forma przedstawienia książki Wam się spodobała, to zostawcie mi łapkę w górę, to Was nic nie kosztuje, a mnie bardzo motywuje. Do zobaczenia w kolejnych filmikach. Pa, pa!